Moja droga, czy ty masz chłopaka?
<laughs>
No, pytanie wprost. Ty zaraz wychodzisz.
Przygotowałam się. No mam.
Masz chłopaka?
No mam.
Od kiedy?
<laughs> Nie wiem, właśnie nie ustaliliśmy tej daty.
Ale to ja słabo oglądam twoje Instastory, czy o tym jeszcze nie mówiłaś?
No nie, to jest, yy, to jest tajne jeszcze.
Dobra, to ja wypiję wasze zdrowie. Gdzie ty go poznałaś?
<laughs>
Sto lat.
Nie, koniec tematu. Yy, do, dowiecie się wszyscy niedługo, ale koniec tematu.
Ale influencer?
Nie, koniec tematu.
No nie, jedyna informacja.
Nie, koniec tematu.
Ale pokazuje się na twoim story?
Nie, właśnie nie, to jest y, top secret.
A będzie na fejmie?
Może. Koniec tematu.
Dobra, no to... Yy...
Nie zgadujesz, bo ja już zakończyłam temat.
Nie, ale ja nie chcę, ale ja nie chcę zgadywać. W sensie ja chcę po prostu przejść do innego tematu i powspominać swoje życie singielki.
Ja już nic nie słyszę. No dobra, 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 no. Okej, dobra.
Ile ono trwało? Ile ty byłaś singielką?
Trzy miesiące.
Trzy miesiące po gale tylko płakałaś?
To jest mój rekord. <laughs> A nie, poczekaj, przepraszam.
Ej, to krótko.
E, Wcale tak nie było. E, Ja w sumie, czy, e, moja głowa. E, Dobra, nie, bo w sumie jak mieszkaliśmy razem, to, to, to nie byliśmy razem, ale to była taka relacja, że cały czas coś się działo.
To już ustaliliśmy ostatnio.
Tak, dlatego sama, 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 sama trzy miesiące. No, tak.
Dobra, i jak wspominasz te trzy miesiące?
Ale było imprezowo. <laughs>
<laughs> Ta, ty imprezowo.
No tak, masakra. Jezu, ja ca ca całe wakacje się tak bawiłam jak nigdy w życiu, naprawdę.
Mnie zastanawia co innego.
Ja.
W jaki sposób zaspokajałaś swoje potrzeby?
<laughs> Ale jakie?
No ale wiesz, no byłaś trzy miesiące sama. A jesteś, no, dojrzałą kobietą.
Czy kupiłam wibrator? Jeszcze nie. <laughs> Nie, no bez przesady. To nie jest jakiś taki długi czas. Bez przesady.
Ale jakoś sobie radziłaś? Nie wiem, spotykałaś się z przypadkowymi ludźmi?
Ja dziękuję za, za pomoc. Ja sobie radzę. <laughs> Jakimi przypadkowymi? Nie, ja, jeżeli chodzi o takie przygodne noce, to nie jest dla mnie. Totalnie nie. Ja nie lubię tak bez uczuć.
Okej, a fajny ten chłopak twój? To już ostatnie klamerowe.
No jakby nie był fajny, to bym z nim nie była, no.
A Gała go zna?
Jezus Maria, koniec.